Witajcie na vlogu Żekso, trochę taki vlog codzienny się robi, bo niedawno nagrywałem, ale nie no, bez przesady. Ale chciałem wam pokazać piękną pogodę. Śnieg sypie, chociaż troszeczkę lepiej sypał, no teraz już, ale jak widać to o, nie? Także śnieg jest, jest fajnie, koper biega. Ja idę oczywiście jak zwykle, żeby spacer codzienny zrobić. Korzystam z świeżego powietrza, także jest ok. No i co? No generalnie od ostatniego spotkania, no to tak, mięta bombli jak szalona, American Ris uwarzony. I tam myślę, że lada moment zacznie bomblić. No i generalnie reedycja czterech moich risów z serii Risfeld jest zakończona, można powiedzieć. Znaczy oczywiście no, trzeba je zabutelkować będzie za jakieś... No tamte były mniej więcej 45 dni, no. Cały proces jakby do butelkowania, więc myślę i też, że te też tak będą, chociaż American Ris wyszedł wyjątkowo mały balling. Znaczy no chmieliny to sprawy, no kurna. Jakby to powiedzieć, nie udało się odfermentować aż, nie udało się odseparować tych chmielin dostatecznie dobrze. I też wyszło tyle co potrzeba, ale no niestety jakby ta gęstość była mniejsza, muszę to brać pod uwagę jakby w następnych risach, bo generalnie też robiłem taki eksperyment, że dodawałem w tych dwóch pierwszych dodałem po kilo cukru do każdego testowo, a w tych drugich dodałem tylko ekstrakt. I oczywiście balling jest większy, ale też tamte piwa są takie bardziej wytrawne. Chciałem zobaczyć, czy to i nie wpłynie jakby na pełnię w tych drugich piwach. No ale cóż, no ten amerykański ris będzie po prostu miał mniej alkoholu, ale 10 będzie miała, więc spokojnie. Także luz. No i w sumie tak, no problem jest taki, że zostało mi tylko jedno piwo jakby ześrutowane, czy piwo, jedne słody, które mam na czerwoną IPę, jakiś amerykański chmielak i generalnie nie mam nic więcej. A śrutownik mi się popsuł <laughs> niestety. Urwał się ten uchwyt, który jakby do wiertarki jest. Pozwólcie, że zmienię sobie rękę. No i generalnie tam no mam fachowca, ale on tak robi już chyba ze 2 miesiące. Taki wytoczyć trzeba wałeczek, nie?
No i tyle. Także jak to ująć? No jeszcze zastanawiałem się napisać do tego gościa, od którego kupiłem ten śrutownik, czy może taki sam wałek da się dokupić. I to by może jakieś rozwiązanie było, no ale jakby tamten mi wytoczył, to by trochę lepiej zorganizował tą część związaną z jakby z mocowaniem do wiertarki, bo tutaj ona była taka węższa, no i pewnie przez to się urąbała. To też trochę moja wina, bo tak troszeczkę delikatnie zaczęło bić. No i mogę to poprawić. No więc w sumie to jedno wychodzi. A może biło dlatego, że się już poluzowało, ciężko powiedzieć. Więc nie ześrutuję słodów chyba. Nie wiem, znaczy no możliwe, że będę musiał zamówić jakieś tam ze 2-3 piwa tak na ten okres teraz, w którym mógłbym porter bałtycki zrobić, więc no kurde, okulary się parwią. Więc generalnie jak to ująć, Koper! Jest chyba? Widać go? Jest. Chodź. No nie wiem, czy się uda ześrutować. Znaczy, no jak będę miał śrutownik, zamówię, bo nie wiem, kiedy będę zamawiał te słody. Na pewno jeszcze te 3 tygodnie mam, więc może się uda, jak nie, no to niestety. No takie życie. No bo tańszy będzie wałek niż cały śrutownik, więc generalnie kurde, strasznie daje po prostu. Ciepło jest, <laughs> może tak. Śnieg sypie, ale jest ciepło. Troszkę muszę się, no nie chcę tego kaptura zdejmować, bo śnieg mi trochę nasypie. Będzie źle, dobra. Co, zaraz. No i dobra, czyli, a jakie mam plany generalnie? Oprócz tej czerwonej ipy, która już jest jakby zaplanowana, to będzie tak, no, a ta zagłada świata się szykuje, ale, znaczy, bo mam te płatki po whisky i muszę je w końcu zacząć wykorzystywać, bo takie 5-letnie, 4-letnie to już trzeba coś z tym robić. No myślę, że najwyższy czas, nie ma sensu dłużej trzymać tego, więc będzie ata zagłada świata, czyli to IPA z płatkami poleszakowanymi jakby w whisky. Tylko no jakby to powiedzieć, chciałbym troszkę ulepszyć, <laughs> znaczy chciałem zrobić podwójną IPę, czyli ata podwójna zagłada świata, albo podwójna ata zagłada świata, nie, lepiej to pierwsze brzmi chyba. Podwójną IPę, no, znaczy to samo, tylko no generalnie trochę więcej alkoholu i odrobinę więcej chmielu. Taka wizja jest. I to chyba będzie do zrobienia w najbliższym jakby kolejnym kroku. Potem też porter bałtycki, bo póki jeszcze jest trochę aura taka, że gdzieś tam te mrozy delikatnie są, ale jednak są, więc można by zrobić.
I część jego można by w sumie do tej beczki po whisky wrzucić, którą, znaczy beczki, w której w tej chwili jest whisky, a potem będzie porter bałtycki, nie? Tam niewiele tego będzie, 5 litrów, ale zawsze jakaś odmiana i ciekawostka. Zobaczymy, czy będzie w ogóle jakiś efekt tego whisky, bo no wlałem jakby, najpierw była, znaczy robiłem risa z kukułkami i część jakby tego risa była wlana do tej beczki, ale tej świeżej kupionej po prostu, takiej pierwszorazowo użytej. No i wygładziło się to piwo mega, więc takie było wygładzone fajne z tej beczki, więc efekt jakiś jest na pewno duży. Natomiast no po tym whisky zobaczymy, no. To whisky tam leży już, no nie wiem, no rok na pewno nie. Ale musiałem sprawdzić po prostu, bo nie pamiętam, ale tak z 6 miesięcy chyba jest, no. No zobaczymy, czy jakiś efekt będzie. To jest drugi plan, czyli te dwa piwa już mamy jakby zaklepane, natomiast jeszcze jest... Co jeszcze jest? Co jakieś trzecie piwo i tak się zastanawiam, ale może skoro mamy taką aurę zimową, to coś mocnego w sumie, bo szkoda, bo póki jeszcze nie ma świeżych chmieli, czyli koło maja może się pojawią, no to można by później takie zipki trzeba zrobić, bo dawno nie piłem nic swojego ipkowego, więc lasery, dziwki jednorożce, kolejna edycja, albo Kill the White Man, no także, albo generalnie coś nowego, ale one i raczej staram się nie robić, bo jakoś nie lubię tego stylu, wolę goryczkę. No i co? Czyli skoro już mamy takie dwa piwa, jak podwójna IPA i porter bałtycki, no coś ciężkiego, no nie wiem, właśnie tak się zastanawiam, jakieś propozycje macie może na trzecie piwo, jakiś pomysł? Bo risa kolejnego, no na razie tych risów jest troszkę, porter będzie. No Belgię robić, nie wiem. Znaczy w takim zimnym klimacie bardziej coś lagerowego, ale no co, strong lager, kurna, bez sensu trochę. Chyba że ten, jak to się nazywa, Boże. Ten lager chmielowy, no. Zapomniałem. <laughs> Kurde, zapomniałem, jak się nazywa. No taki nachmielony lager, tylko mocny. Może coś takiego, taka wizja to jest jedna koncepcja. Ta Belgia, no to trochę jest bez sensu, bo póki zimno trzeba korzystać, a Belgia to bardziej ciepłe temperatury. A może po prostu zrobię sobie pilsa. Nie. Chociaż pils to wymaga trochę niższych temperatur niż ten porter bałtycki, więc trochę też tak chyba nie. Chociaż marzy mi się ten powtórka tego lagera z płatkami leżakowanymi w ginie. To było genialne piwo, uwielbiałem je, po prostu mógłbym je od razu to wypić całe. <laughs> Świetne, genialne płatki z ginu. Znaczy no płatki leżakowane w ginie, no kurna, no. Mega koncepcja.
Nikt tego, rzadko się to spotyka, nie wiem, jakoś tak w piwach kraftowych nie widziałem tego. A może po prostu zamiast lagera zrobię strong lagera z płatkami leżakowymi w rodzinie i to będzie szok. Takie trzy koncepcje. Nie chcę jakby bardziej w przód się generalnie po prostu gdzieś oddalać, bo nie wiem właśnie co z tym śrutownikiem, a też nie chcę płacić za śrutowanie bezsensownie. Skoro mam ten śrutownik i on wychodził i do tej pory spełnia swoje zadanie bardzo dobrze. Także troszeczkę szkoda, że pyknął i pękł ten uchwycik. No ale cóż, no może się uda w końcu, no trzeba będzie z tym powalczyć. No i zimę, jak widzicie, mamy w pełni, znaczy w pełni, no śnieg jest fajny. Przynajmniej dobrze się idzie. Powietrze świeże. O kurde, nawet nie paruje nawet, także. Musi być takie zero. <laughs> Kopyr biega, jest szczęśliwy. Ja jestem szczęśliwy, zakończyłem tą ważenie tych czterech lisów, bo to jednak jest karkołomne zadanie, powiem wam. Mimo że na nowym sprzęcie się robi to super. Szczególnie filtracja jest po prostu, no w trakcie filtrowania już się gotuje, no zajebista sprawa, to jest po prostu półtorej godziny z życia, no. Wyjęte było wcześniej, a teraz to jest chwila, nie? I tak trochę schodzi, no z risami te zasypy, no 8,7 niby to jest maks, jaki tam się da wepchnąć, plus ekstrakt, plus ostatecznie cukier. No i wtedy wychodzi tam 25 balingów. No, coś takiego wyszło. Ale no nie wiem, czy jest sens aż tak robić takie solidne balingi, to i tak tam może po prostu, znaczy no wydaje mi się, że tak, bez cukru to takie 23 wychodzi. No tam 22 może balingi generalnie. Z ekstraktem samym. No ale myślę, że najlepszy taki zasyp byłby tak 8, no z haczkiem, żeby no jednak, no lepiej jakby delikatnie mniej było jednak tego zasypu. Wtedy to tak lepiej się domknie, nie? Bo tak trochę na chama wszystko trzeba teraz upychać. No ale działa, także muszę, znaczy plan jest taki, żeby ten porter bałtycki zrobić taki, że sam słód, bez ekstraktu, zobaczymy jaki wyjdzie baling. Mam nadzieję, że około 20 wyjdzie, no. Także tyle. No chyba tyle dzisiaj, nie? Fajnie jest, także powietrza trochę złapię i dzięki za uwagę. No, bez browara to już nie są te filmy chyba, nie? Dajcie znać, trzymajcie się. No i jaka piękna aura, naprawdę, po prostu patrzcie. Kopyr! Kop, kop! No, nie idzie. <laughs> No leci. Trzymajcie się, hej!